Drobnoustrojów. Czym są drobnoustroje? Wie ktoś?
Mikroorganizmy.
Bardzo dobrze, mikroorganizmy, oczywiście. Uwaga, tutaj przyjmowanie zbyt dużych dawek syntetycznej witaminy C, czyli te, które możemy kupić w aptekach na przykład, sprzyja temu, że nam się mogą tworzyć e, kamienie w nerkach. Główne źródła: owoc dzikiej róży, czarna porzeczka, papryka, brukselka, kalafior, szpinak, truskawki, kiwi, cytrusy, pomidory. Pytanie, gdzie jest więcej witaminy C, w kiwi czy w cytrynie?
W cytrynie.
Kiwi.
No, najwięcej jest w kiwi. Też się zdziwiłam, ale się dowiedziałam chyba z dwa lata temu, że kiwi y, zawiera o wiele więcej witaminy C niż nawet e, cytryna. I właśnie dzięki swoim właściwościom witamina C znacznie zmniejsza ryzyko występowania na przykład wielu chorób, między innymi raka, chorób serca albo zaćmy. Yy, jak Wam się prezentacja podobała?
Bardzo.
Ciekawe słówka były?
Tak, mega.
Cieszę się. Słuchajcie, poproszę Was ją otworzyć później i sobie powypisywać jakieś niektóre stwierdzenia, bo to naprawdę to jest jakby już polski taki bardzo dobry, czyli takiego słownictwa <laughs> musicie używać już na przykład na rozprawkach i tak dalej, tak?